Siemka, chciałbym Wam dzisiaj przedstawić chyba najczęściej wybierane przez naszych klientów łóżko, czyli Fox R-Series Camo Bedchair. Tutaj akurat prezentowana wersja to jest wielkość R2, czyli standard. Na wstępie chciałbym powiedzieć, że łóżka te występują w trzech wielkościach: R1, R2, R3, czyli standard, kompakt i king size. Tutaj właśnie akurat prezentuję Wam wersję R2. Śmiało można stwierdzić, że jest to już takie łóżko dla większych chłopców, więc wersja R3 to już można powiedzieć, że śmiało nawet można się wyspać na niej z drugą połówką. Ale dzisiaj o tej wersji R2. Łóżko to zostało wyposażone w lekką i mocną stalową ramę, która wyposażona jest w podwójne zawiasy, dzięki którym można składać to łóżko bez obaw razem ze śpiworem. Zastosowane zostały tutaj takie specjalne przeszycia z grubszego materiału na zawiasach, żeby podczas składania nie raniło to obszycia tego łóżka. Tak więc łóżko, jak sami widzicie, wyposażone zostało w 6 w pełni regulowanych nóg. Nogi te regulują się od 36 cm wzwyż, tak więc nogi wykonane są też tutaj z wysokiej jakości aluminium i posiadają szerokie stopki, które mocno stabilizują to łóżko. Od spodu, jak można też zauważyć, został zastosowany zaawansowany system napinania, dzięki któremu możemy sobie dopasować to łóżko do własnych potrzeb. Jeżeli mamy problemy z kręgosłupem, potrzebujemy twardszego łóżka, możemy sobie tutaj te pasy dociągnąć mocniej. Jeżeli oczekujemy, żeby nasze łóżko było bardziej miękkie, możemy je sobie poluzować. Teraz może kilka słów o materacu tego łóżka. Tak więc materac wypełniony został grubą pianką, a następnie pokryty miłym w dotyku mikropolarem, co zapewnia dodatkowy komfort użytkowania. Materac posiada obszycie, grube obszycie, które jest charakterystyczne właśnie dla łóżek Foxa. Jest to charakterystyczny kamuflażowy wzór. Co więcej, łóżko zostało wyposażone także w fajną poduszkę, która także wypełniona jest mega grubą pianką. Zapewnia nam to dodatkową wygodę i sprawia, że nasza głowa automatycznie jest poziom wyżej. Na zakończenie może coś o samych wymiarach łóżka, wymiarach transportowych, jak i wadze. Tak więc powierzchnia tego łóżka to 212 na 90 na 36 cm. Natomiast jego wymiary po złożeniu to 90 cm na 90 cm na 30 cm. Waga tego zestawu to 13 kg, tak więc myślę, że każdy bez obaw pomieści je do swojego karpiowozu.
Myślę, że produkt ten jest naprawdę mega solidnie wykonany i zaspokoi nie tylko tych początkujących, ale także i tych zaawansowanych karpiarzy, więc nie pozostało mi nic innego, jak zaprosić Was serdecznie tutaj do nas, do sklepu stacjonarnego, który znajduje się przy ulicy Mikołaja 9A, na naszą akcję RockShow, żeby zapoznać się z tym łóżkiem, jego mniejszym, jak i większym bratem oraz z pozostałą tutaj naszą ekipą łóżek, żeby je sobie po prostu porównać, dotknąć i móc je zakupić z dodatkowym rabatem.